Cześć, witajcie, tutaj Julia C. <coughs> Przepraszam. I witam Was w kolejnym odcinku Ras Koni. Tak, to jest kolejny odcinek. Jeżeli się zastanawiacie, to nagrywam to o godzinie pi- siedemnastej, a to dlatego, że um, wcześniej po prostu nie miałam internetu i dlatego teraz nagrywam, ale na szczęście trwa jeszcze lato, więc o nawet o siedemnastej jest dzień. Jest jeszcze dzień, także mogę nagrywać, nieważne. Więc dzisiejszą rasą koni jest koń trakeński. Tak, nie, nie zwracajcie uwagi. Tutaj pewnie coś jest nieważne. Koń trakeński, tak. I pokażę wam pokrótce moje trakeńskie konie. Wszystkie są z firmy Schleich. I to jest mój piękny ogier trakeński Huragan. Jak ja może mu zdejmę derkę i go pokażę. O. Ostrość. E, wybaczcie, nie wyostrzy aż tak dobrze. On jest maści takiej gniado cie z karą, no gniadej jakiejś. Ciemnogniada z, z ciemnogniado strokata, że tak powiem. Tu ma skarpetkę chyba. <clears throat> A tu ma chyba pończoszkę na tej ostatniej nodze. Ma podkowy. No i tu ma taką śliczną grzywę, bardzo mi się podoba, ma taką chrapkę ładną. O. I ma taką derkę, którą sama mu zrobiłam z filcu, z jego imieniem. I on też chodzi w tym, bo niedawno wygrał zawody W K K W w dyscyplinie cross, więc tak. I tu jest mama Huragana, Bella. I ona jest w derce od zestawu rekreacyjnego chyba. I tu ma taką długą łysinę, aż do pyska jest. O, tutaj ma takie różowe. Tutaj ma śliczne różowe gumeczki. To jest właściwie y, wersja exclusive tej klaczy trakeńskiej, bo ja ją mam od stajni mojej, tej dużej. I tutaj ma y, no jakby skarpetkę trochę. Tu jest ma skarpetki jakby. Takie. No i tak wygląda. Nie ma podków. <clears throat> Ale jest ładna kara. Ja bardzo lubię karę konie, więc To mi się myli. I teraz tutaj jest oryginał klaczy trakeńskiej. I ona się nazywa Merida, tak jak na jej derce. I ona jest maści takiej y, gniadej, myślę. I tutaj ma skarpetkę jakby. Koronko skarpetkę, <laughs> jakoś tak, bo tutaj też ma białe. I tutaj ma warkoczyki, białe gumeczki. Jest bardzo ładna. Nie ma pod, y, ma podkowy, o. Ona ma podkowy akurat. Więc możecie zobaczyć, co różni te dwie klacze. No, jedynie maści, <laughs> oczywiście, bo to jest ten sam model. Ale to jest ekskluzyw. I tu mam jeszcze źrebaczka trakeńskiego ekskluzyw i to jest Romeo. Tak ma na imię. I on jest maści też yy, chyba gniadej. Nie ma podków, oczywiście. No, ostrość. No, mi nie wyostrzy, wybaczcie, nie, nie wyostrzy. No, że nie wyostrzy, nieważne. Więc zacznijmy czytanie. Tu jest trochę mało do czytania, jak widać. Bo teraz, bo ten artykuł wymaga czegoś do wpisania, nieważne. Koń trakeński, rasa konia pochodzenia staropruskiego. Przodkiem konia trakeńskiego jest, yy, pewnie źle, źle to przeczytam, z, z, Szczewejken. Jeżeli źle czytam, to, to poprawcie mnie. Silny pruski kuc, wyhodowany <coughs> przepraszam, przez Prusów, ale yy, przyz, przywłaszczony jak y, wszystko na tym terenie przez zakon, zakon krzyżacki. Schewejkeny, trakeny zawsze były w centrum zainteresowania, dlatego też poddawano je krzyżukom uszlachetniającym, aby połączyć cechy wytrwałego konia prymitywnego ze wzrostem, wytrzymałością, szybkością oraz dobrym charakterem koni pełnej krwi angielskiej, czystej krwi arabskiej. W tysiąc siedemset trzydziestym drugim roku została założona przez Fryderyka Wilhelma i pruskiego królew-, królewska stanina trakenów w Trakenach, skąd, stąd wzięła się nazwa tego konia. Koń też posiada szlachetną głowę z dużymi oczami, długą, dobrze ukształtowaną szyję, kłąb dość krótki, ale wysoki i dobrze zarysowany. Jego Pierś jest szeroka, a łopatki długie i skośne. Średnio długi, silny grzbiet kończy się lekko opadającym i dobrze umieścionym zadem. Jego nogi są delikatne, ale suche i o mocnej kości. Wysokość w kłębie wynosi zazwyczaj od stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Umaszczenie ma jednolite, ale raczej nie siwe. Schwejkeny, trakeny są końmi wszechstronnego użytku, potrafią świetnie skakać, sprawdzają się w konkurencjach W K K W oraz w ujeżdżeniu. Konie tej rasy ma, mają spokojny charakter, są przyjazne, chętne do pracy i szybko się uczą. Następuje odro-, odradzanie tej rasy na terenie Polski. <clears throat> Tak. Jeżeli źle przeczytałam te, to z, y, chwej, Schweiken, to mnie poprawcie, bo ja nie wiem, jak się to czyta. Może wam pokażę to słowo. Tutaj to słowo, które jest zaznaczone na czerwono, poprawcie mnie, jeżeli źle to czytam, czyli ja to czytam z, z Heiken. No, jakoś tak. Ja wam może jeszcze pokażę tutaj zdjęcie. O, proszę, taki ładny koń namalowany. Dla mnie ma trochę za krótki ogon, ale jest śliczny. Tutaj jakieś napisy w językach innych. Tu koń trakeński w konkursie ujeżdżenia. Tak to wygląda. No, jeżeli coś źle przeczytałam, to mnie poprawcie. A tutaj stoją moje piękne trakeny. Więc do zobaczenia w kolejnych filmach. I chciałam jeszcze na koniec powiedzieć, że, <clears throat> że teraz, przez to, że dzisiaj jest ostatni dzień wakacji, to jut-, od jutra odcinki pewnie będą wychodziły rzadziej, bo jednak zacznę szko-, zacznie się szkoła i no, będzie mniej czasu na nagrywanie, więc przepraszam was, jeżeli filmy nie będą systematycznie, ale to, co mogę powiedzieć, to filmy będą wychodziły w weekendy, bo jedynie wtedy pewnie będę mieć czas. Więc czekajcie na nowe filmy, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej na weekend. Tak. Czekajcie na weekend, żeby zobaczyć mój nowy film. Tak. Cóż.
No tak, <laughs> ten czas tak szybko zleciał, nieważne. No ale chciałam to powiedzieć, żeby, żebyście już wiedzieli, że... Więc pamiętajcie, że od jutra filmy wchodzą zazwyczaj w weekendy. Więc pa pa.